Kotek przestępca. Dlaczego pan wyszedł z mieszkania? Pan jest nosicielem wirusa. My mamy pałki takie, bo jesteśmy wojskiem i służymy narodowi i będziemy pana pałować, bo pan ma COVID prawdopodobnie. To jest bardzo niebezpieczne. Mamy zero procent zwiększonej śmiertelności na granicy wykrywalności, ale pan musi siedzieć w domu. Pan się bardzo źle zachowuje, że pan tak sobie chodzi. Bardzo źle. Mandat to jest mało powiedziane. Nie odpowiedź. Jeszcze się pan będzie bawił. Tak, nie wolno tak robić. Teraz, żeby przestępcą być, to wystarczy wyjść z domu, oddychać. Gratulacje. Podatki już z powietrza ściągamy za emisję C O dwa. Teraz jeszcze możemy każdego oskarżyć o to, że żyje. No, ale tak ogólnie to nie mamy państwa totalitarnego w ogóle, w ogóle. O, jedyna opcja chyba, żeby sobie posiedzieć na słoneczku, to jest tak. Yy, siąść sobie na przystanku i udawać, że czekam yy, yy, na ten, na tramwaj, albo sobie w ogródku siedzieć. Nie można sobie na spacerek iść. Nad Wisłę nie można iść, tylko yy, udawać, że się chodzi do sklepu. A jak ja widzę na przykład, jak podchodzą do tego w Berlinie, no to jakiś znajomy czy coś w Berlinie albo w Anglii, to ludzie siedzą normalnie na kocykach i nie ma żadnego problemu. Także ilustruje to po prostu, jak nas traktuje ta władza i za co nas właściwie ma. No, znaczy ja mam wątpliwości, za co oni nas mają tak naprawdę i oni chyba, mam nadzieję przynajmniej, że nie mają wątpliwości, za co my ich mamy. No i nie wiem, ja mam nadzieję, że kiedyś to w końcu pokażemy, za co ich mamy, bo to już e, osiąga w ogóle granicę jakiegoś absurdu po prostu. No, tak wygląda Kraków. Normalnie to by zakorkowane było tak, żeby się nie dało w ogóle palca włożyć. Wycieczka do sklepu i widzę, że już kolejne obostrzenia, czyli tak, musimy zakładać rękawiczki, jak wchodzimy do Żabki. Ja się nie będę z panią wykłócał, bo to nie jest jej wina, że, że jakby robią kurwę z rozumu, ale tak, mamy już jedno obostrzenie, że musimy w tym cyrku uczestniczyć i teraz będzie prawdopodobnie jeszcze następne, czyli takie, że będziemy musieli ubierać maseczki. I teraz każdy, kto nie będzie miał maseczki, to w tym momencie to jest dokładnie to samo. Państwo totalitarne robi to samo zawsze. Kiedyś był wróg ludu, kułak. I na przykład można by go, go było zlokalizować po tym, że miał majątek. Państwo mu odbierało majątek kułakowi, tak? A teraz generalnie mamy jakby wroga ludu, który na przykład nie ma maseczki i pokazujemy mu, kto tu rządzi. Jesteśmy państwem totalitarnym, dajemy mu mandat i nie ma tu żadnego pierdolenia. Brytole sobie siedzą na e, tych biwakach, bo są u siebie w kraju, nie podporządkowują się temu, bo Nie do końca się z tym zgadzają albo mają to w dupie, ale w Polsce nie, oni ci kurwa pokażą, co znaczy polskie państwo. Jak trzeba jakby Polaka zjebać, pokazać mu, gdzie jest jego miejsce, to są piersi. Jak trzeba zrobić coś, żeby usprawnić administrację, zredukować, to nie. Ale jeżeli chodzi o wskazanie wroga ludu, no to właśnie to są piersi do tego. No więc w ciekawym państwie żyjemy, naprawdę bardzo. Że tam widać w oddali koksa, który ma jakieś rzeczy i widać, że zmienia sobie mieszkanie. No i teraz z całym, z całym tym cyrkiem maseczkowym, co robią te kurwy, kurwy w rządzie, wiążą się właśnie takie historie, że ktoś, że ktoś właśnie stoi na przystanku ze swoimi rzeczami, bo właśnie stracił mieszkanie, bo nie może pracować, a nie miał oszczędności, bo doprowadzono ten system do tego, że to mało kto odkłada, to jest jedno, ale doprowadzono ten system do takiego stanu, że nawet jakby ktoś chciał odkładać, to nie ma czego odkładać. I to już są właśnie takie historyjki, prawda, których ogólnie nie widzimy, jakby w statystykach. Panowie epidemiolodzy sobie krzywą wypłaszczają, prawda? Bardzo niebezpieczny wirus, oni muszą wypłaszczać, a abstrahują od tego <laughs> jakby tematu śmiertelności realnej, czy to jest sens zrobić, to się nie porusza, ale wypłaszczają krzywą, a tu się da, dzie, dzieją takie właśnie ciche tragedie na skalę mikro, makro. Tutaj gość, prawda, z dorobkiem jakimś tam swoim rzeczami, prawda, na przystanku. Potem firma, która zwalnia sześciuset pracowników. Potem przedsiębiorca, który ma kredyty, leasingi i popełnia samobójstwo, prawda. No ale generalnie e, najważniejsze jest to, żeby e, ubrać sobie maseczkę, prawda, i w ogóle e, ubrać sobie rękawiczki w żabce. No i e, jakby e, życie toczy się dalej, Polacy, nic się nie stało w ogóle. Tak naprawdę to się cieszmy, że mamy <laughs> opiekuńczy rząd i opiekuńcze państwo. No ludzie są pokurwieni, naprawdę. E, ja uważam ludzi za bydło, naprawdę. osiemdziesiąt procent społeczeństwa, jakiegokolwiek, to jest bydło. Jakby to bydło nie było bydłem, no to by się właśnie trochę interesowało, szukało informacji w innych źródłach. Natomiast ze względu na to nie jest, że oni chcą tylko paszy, żeby siedzieć w boksie i wpierdalać, no to można z nami wszystkimi zrobić wszystko, dlatego że osiemdziesiąt procent tego bydła jest bydłem. Więc co można powiedzieć? Tyle. No, no ciężko jest normalnie funkcjonować w tym kurwa stanie, bo to jest stan kurwa absurdu, to jest, to jest w ogóle Orwell. Żyjemy teraz w Orwellu, naprawdę.